Jesienią w Polsat Cafe rusza nowy program Fabryka Urody. Najlepsi specjaliści, którzy na co dzień pracują z polskimi gwiazdami, pokażą nam, jak z brzydkiego kaczątka zamienić każdą kobietę w pięknego łabędzia.
Nazywamy się Joanna i Dariusz Brzezińscy.
Zajmiemy się dietą i treningiem fitness naszych uczestniczek.
Nazywam się Agnieszka Sicińska. W programie zadbam o piękny uśmiech uczestniczek.
Nazywam się Maciej Rogala, zajmuję się medycyną estetyczną i w programie wydobywać będę piękno naszych uczestniczek.
A ja nazywam się Ewa Englender i będę dostarczać najwyższej jakości preparatów do tych zabiegów.
Nazywam się Jaga Hupało. W tym programie będę odpowiedzialna wraz z zespołem stylistów naszej pracowni za metamorfozy fryzur.
Paweł Maczewski, stylista.
Odbył się już casting. Ja znam bohaterki, wy nie. Dlatego zapraszam do oglądania programu Fabryka Urody. Zapewniam, że będzie się działo.